Piotr Reiss, kapitan Lecha Poznań. Dzisiaj troszeczkę więcej pan spędził czasu na boisku niż z Grasshopper Zurich, no ale efektu bramkowego nie było.
No zgadza się, ale przede wszystkim zawsze liczy się wynik końcowy zespołu, a nie indywidualne zasługi. Ja się cieszę, że dzisiaj zdobyliśmy 3 punkty w Białymstoku. Pierwsze 3 punkty w tym sezonie, jakby nie było. Będziemy wracać w dobrych humorach do Poznania. Za kilka dni mamy kolejne spotkanie ligowe. Musimy wygrywać, żeby piąć się do góry i bez względu na to, kto będzie te bramki strzelał, najważniejsze są zawsze punkty.
Tutaj obok stadionu jest stacja kolejowa Białystok Stadion i dzisiaj ta poznańska lokomotywa przez tą stację tak przemknęła w dalszym kierunku. Tak trochę mnie chyba małym nakładem sił ten mecz żeście wygrali.
No, parę dni temu graliśmy mecz z Grasshopper Zurich. Większość zawodników pewnie jeszcze dzisiaj odczuwała skutki tego spotkania. Natomiast chcieliśmy tutaj wygrać. Wiedzieliśmy, że Jagiellonia zagra agresywnie, walecznie. Jednak chyba z przebiegu spotkania to my byliśmy z zespołem zdecydowanie lepszym, jeśli chodzi o umiejętności poszczególnych zawodników. I dlatego odnieśliśmy łatwe, spokojne zwycięstwo.